Hejka kochani, dzisiaj zaczynamy coś, czego chyba jeszcze nie robiłam, ale nagram cały mój tydzień i mam nowe zajęcia. To na bieżąco będę też zdawać relacje, czy dane przedmioty będą się wydawały trudne, czy nie. No i teraz akurat jestem na spacerze z Tequilą. Zajęcia mam na 13, tak sobie ułożyłam plan. I na początku chciałam się przepisać do wcześniejszej grupy, ale po weekendzie tym, kiedy wczoraj byłam nieprzytomna, stwierdziłam, że jednak poniedziałek a na późniejszą godzinę będzie cudowny i się z tym zgadzam, bo jest boski. Słuchajcie, są plusy chodzenia na 13, zrobiłam pełny makijaż, wyprostowałam włosy i idę na wydział. No, w ogóle dzisiaj prześliczna pogoda. Piękna. Byłam w bibliotece i wypożyczyłam książkę. Patrzcie, jak ona jest ogromna, jest strasznie ciężka. Byłam jeszcze w Buwie i wypożyczyłam histologię oraz biologię, czyli sens życia. I dostałam jeszcze od mojej mamy mikrobiologię, więc mam się z czego uczyć. No i dzisiaj rano Wam pokazywałam tu cegły. No więc wiecie, to są w sumie same cegły. Więc będę się z tego uczyła. Niby nowy semestr, a ja się znowu uczę. Polecam. Mój cel to ten budyneczek. To jest mój cel. No idę na zajęcia.
Na genetyce zakładamy hodowlę muszek.
Tutaj widać włókna mięśniowe, to są te różowe. A następnie jest łodyga tytoniu barwiona oraz mikrofilamenty. Hejka! Dzisiaj miałam genetykę i biologię komórki. Generalnie powiem Wam, że jak genetyka wydaje się przyjemna, bo na razie mam genetykę klasyczną, czyli wiecie, te takie pojęcia typu allel i w ogóle. I tę podstawę, tak, biologia komórki też była przyjemna, bo robiliśmy tylko obserwacje na mikroskopach i uczyliśmy się ich używać. Chociaż chyba wszyscy umieją ich używać, ale dobra. Ale wydaje się trudniejszym przedmiotem i to dużo. Student na ciąg dalszy, chyba raczej płacz nad studentem Wydziału Biologii. Dostałam książki od mojej cioci. Z jej studiów, ona była akurat na medycznych, ale większość tych książek mi się bardzo przyda, bo dużo książek używam. Mamy tak, toksykologię. Co tutaj mamy? Zakres parazytologii studenckiej. Tego nie znam, ale spoko.
A to jest książka, która była poszukiwana u mnie w domu, u cioci, u babci. Znalazła się u cioci, na szczęście. Histologia. Wypożyczyłam generalnie histologię, ale ona jest od razu zarezerwowana. Nawet nie zdążyłam się nią nacieszyć, a już mam zarezerwowaną przez kogoś i muszę ją oddać. Immunologia. To wiecie, cała odporność. O, farmakologia. Normalnie... Co to jest tutaj? Kolejna immunologia. Jej, tyle tekstu. O, mikrobiologia. Też mam mikrobiologię jedną, lekarską. To jest wersja... Generalnie jest znana mi wersja tej książki, dlatego że już ją widziałam w mojej bibliotece. Co tutaj jeszcze jest? O masakra. Biochemia kliniczna i analityczna. O, nienawidzę biochemii. Chyba najgorszy po prostu z możliwych przedmiotów, jakie miałam. Co to jest? Patomorfologia. O, patrzcie, co to jest. O, trzustka. Ja dzisiaj oglądałam mięśnie. I ostatnia książka jest duża i to jest kardiologia. O, to jest nowa. Nowa, nawet nie była otwarta, czajcie? Z którego to roku? Z 2003, spoko. Nie, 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 przepraszam, jest 2000, druk 2006. Ale wszystkie generalnie książki wyglądają bardzo podobnie. Mają takie mniej więcej zdjęcia, potem mają tym samym drukiem napisany tytuł, a kto napisał ten rozdział i taka obwódka, a potem tekst w takich kolumnach. Wszystkie książki tak wyglądają, naprawdę wszystkie. A wczoraj jak się uczyłam z podstaw biologii molekularnej, to właśnie dokładnie tak samo to wygląda. Trochę nauki, żeby nie było.
Tak na tych studiach trzeba się uczyć.
Wracam właśnie z geomikrobiologii. Sorry, że trzęsie, ale naprawdę jestem pod wrażeniem tych ćwiczeń, bo myślałam, że będą jakoś nudne, wiecie, budowa ziemi czy coś. A to chodzi o to, że szukamy mikroorganizmów na skałach. Ja dostałam skałę osadową. A rozpuszczacie ją w różnych substancjach, w alkoholu, chromoforze i w ogóle. I ona generalnie zrobiła się niebieski i taki płyn, naprawdę jest bardzo ciekawe. A suszycie to kilka razy i macie mikroorganizmy. No, po prostu niesamowite. Będziemy w następnym tygodniu mieć wyniki.
Czytam teraz notatkę na biologię komórki, którą mamy jakby na naszej platformie podaną i musimy ją przeczytać przed zajęciami. <clears throat> Na różne zajęcia mamy różne jakby teksty. I nie tylko notatki, które oni nam rzucają, ale również książki. Oprócz tego oglądam o koronawirusie. Kanał nie znam, ale więc oglądam sobie o koronawirusie w Japonii.
Trochę wam pogadam. Jestem w kapturze, bo tak trochę kropi, a prostowałam włosy i nie chcę, żeby były znowu mokre. Idę dzisiaj, mam tylko dwa wykłady. Technologię komunikacji czy coś takiego i genetykę, więc idę na nie. Generalnie myślę, że będę w domu jakoś po południu. Coś takiego. W sensie tak, nie wiem, chyba 13 czy 14, więc tak w miarę spoko. No. Jestem na Nowym Świecie, idę właśnie po książki do biologii komórki. Jestem ciekawa w ogóle, jak będą duże, bo ostatnie wszystkie, które odbierałam, były strasznie grube, a te zamówiłam w księgarni i zobaczymy. Nie jest tak źle, jestem w stanie to podnieść, więc spoko. Wymieniłam szkiełko i w końcu mnie porządnie widać. W końcu nie jestem za mgłą. W ogóle zaszłam do kilku miejsc po pączki. Wszystkie pączki są z różą, na którą jestem uczulona. Albo ze śliwką. Kto robi pączki ze śliwką? No błagam. Dobra, ja już skończyłam zajęcia. Miałam dzisiaj wykład z chemii organicznej, a z biologii komórki, który był bardzo ciekawy, naprawdę. Myślałam, że będzie trochę gorzej. Trochę powtórka z biologii z liceum z rozszerzenia, ale dobra. Ja potem miałam angielski, ale angielski mam z tą samą panią, co miałam w zeszłym semestrze, bo jakby zostałam przepisana na drugi semestr do tej samej grupy. No.
Chcę wam generalnie to pokazać. Mam taki, dostaję jakby spis rzeczy, które muszę przeczytać. No i wyobraźcie sobie, że tutaj macie seminaria z cytologii, nie?
A Kawiak, Jerzy Kawiak. No i w tych książkach, które przywiozłam od babci i dostałam od cioci, to są obie jego książki. Polecam. Są książki generalnie bardzo, bardzo, bardzo stare. Postaram Wam się powiedzieć, z którego są wydania, ale są chyba z 1990. No, więc uczę się z książek, z których uczyła się moja chrzestna i moja mama. A tak, a to jest też książka, z której też będę się uczyła, ale to już jest moja książka, co ostatnio ją kupowałam.